Witamy bardzo serdecznie. Sporty znane i nieznane, tym razem gościnnie w Automobilklubie Polski w Warszawie. Za nami fantastyczny wóz, a obok mnie fantastyczny kierowca, fantastyczny gość, pan Sobiesław Zasada, wielokrotny mistrz Polski, mistrz Europy, złoty i srebrny, również wielokrotny, a w zasadzie też mistrz świata. Panie Sobiesławie, pierwsze pytanie, jak zaczęła się w ogóle pana kariera sportowa? Jak zainteresował się pan rajdami samochodowymi? A wiem, że nie była to pierwsza dyscyplina, którą pan uprawiał.
No, rajdami się zainteresowałem wcześniej, to znaczy tak jak każdy młody człowiek, który lubi samochód, lubi kierownicę, z tym, że to były zupełnie inne czasy, także trudno to dzisiaj, powiedzmy, młodzieży wytłumaczyć, jak to było, ale to były sytuacje takie, że można by powiedzieć, że samochód był marzeniem. Oczywiście jak się ma marzenie, to się myśli, że się to marzenie kiedyś tam spełni. Ale to jest dziwne, zadziwiające, że właśnie wtedy, nie tylko zaraz po wojnie, znaczy nie w 50. latach, ale jeszcze w 60. latach, samochód był marzeniem milionów Polaków. Tylko wiedzieli, że to marzenie się nigdy nie spełni. Uważali, że to jest tylko marzenie. No, chciałbym mieć, ale nigdy nie będę miał. No, to dzisiaj to się zmieniło zupełnie, bo tych samochodów w tej chwili mamy zarejestrowanych chyba 25 milionów, gdzieś koło tego. A jak ja zaczynałem tą karierę samochodową, to nie było więcej jak 100 tysięcy. To był pierwszy mój taki wyścig o Błękitną Wstęgę Ojcowa w 52 roku. No i to była taka sensacyjna Sensacyjny wynik, że akurat ja niespodziewanie zupełnie, zupełnie niespodziewanie ten rajd, jadąc z pilotem, jako z moją narzeczoną jeszcze, Ewą, wygraliśmy. Wygraliśmy nie z czołówką polskich, ale z czołówką zawodników krakowskich wtedy. No, a Kraków wtedy był bardzo, bardzo silny, jeżeli chodzi o sport rajdowy.
No właśnie, bo zaczynał pan jako lekkoatleta, rzut oszczepem. Dziś mamy fantastycznych zawodników, Maria Andrejczyk na Igrzyskach Olimpijskich. A jak to się stało, że właśnie od rzutu oszczepem do rajdów samochodowych?
Wie pan, ja muszę powiedzieć, że to zależy wychowanie. Ja byłem wychowany w dużej dyscyplinie, jeżeli chodzi o rodziców i to bardzo dobrze, ale praktycznie uważam, że wychowało mnie harcerstwo. Harcerstwo było bardzo ważną wtedy dla mnie organizacją. To była mniej więcej hasło Bóg, honor, ojczyzna, ale przede wszystkim była sprawa prawo mówienia prawdy. I to słowo było absolutnie najważniejsze. No i w stosunku też do przyjaciół, do bliźnich, do ludzi, żeby być uprzejmym i tak dalej. No i taka była to młodość moja. Samochodem zacząłem jeździć dosyć wcześnie, bo uzyskałem prawo jazdy mając 16 lat. Także no, wydaje mi się, że to był duży zapał, ale miałem też taką sytuację, że taki kierowca starosty bielskiego, wtedy mieszkałem w Bielsku, wiózł nas samochodem w stronę Katowic przez te lasy pszczyńskie. Szeroka droga dosyć tego i osiągnął szybkość 100 km na godzinę. Wie pan, to mnie się wydawało, że ten las to jest jedna wielka ściana, to nie ma w ogóle nic. No 100 km na godzinę wtedy było jakąś nieprawdopodobnie dużą szybkością. No a już w harcerstwie właśnie założyłem, dosyć szybko awansowałem w harcerstwie, założyłem harcerską drużynę sportową i tam specjalizowaliśmy się przede wszystkim w tenisie stołowym, lekkiej atletyce jako pierwszej, no i sportach zimowych. No i w tej lekkiej atletyce zacząłem odnosić sukcesy. Pierwszy mój sukces taki sportowy to było to, że były Mistrzostwa Harcerstwa Polskiego w Krakowie. No i to harcerze z całej Polski. No i niespodziewanie dostałem nagrodę, wygrałem, byłem najlepszym, najlepiej sklasyfikowanym sportowcem z tych harcerzy. Bo dziwne, bo startowałem w sztafecie krótkodystansowej, wygraliśmy tą sztafetę jako Bielsko, ale wygrałem też bieg na 1000 metrów, wie pan, no to znaczy 100 metrów i 1000 metrów to jest duża różnica. No i skok w dal i rzut oszczepem bodajże, coś takiego. Także parę konkurencji.
No i tak się zaczęła ta kariera lekkoatletyczna, a później na studia przejechałem do Krakowa i wtedy zapisałem się do klubu Cracovia i bardzo szybko awansowałem właśnie w rzucie oszczepem i pięcioboju do kadry narodowej Polski. No i w tej kadrze narodowej byłem praktycznie przez 4 lata. I właśnie w 1952 roku po wygraniu tego rajdu Błękitną Wstęgę Ojcowa byłem na obozie kadry lekkoatletycznej, no i miałem kontuzję prawego barku, także
Kariera musiała się zakończyć.
odpadła na razie kariera na rok, ale skończyło się to źle, dlatego że w następnym roku, w lutym, miałem bardzo poważny wypadek na biegu zjazdowym na Kasprowym Wierchu. No i miałem tak połamaną nogę, że groziła mi amputacja. No ale lekarze mnie uratowali, leżałem długo w szpitalu, bo prawie 6 tygodni na wyciągu, potem jeszcze troszkę trzymali. No i ta kariera lekkoatletyczna się skończyła, a natomiast pozostał samochód, z tym, że sport samochodowy w Polsce, to można by powiedzieć, był, ale rozpoczął się dopiero, jeśli chodzi o rajdowy, to w 50 praktycznie 7, 8 roku. Wtedy taki prezes Automobilklubu Wrocławskiego, Orliński, zorganizował rajdy i po raz pierwszy próby wyścigowe pod górę i z góry, bo dotychczas się odbywały wszystkie, na przykład Błękitna Wstęga Ojcowa, to było tylko pod górę. Wszystkie imprezy odbywały się albo po płaskim, albo pod górę. I on zorganizował te jazdy też, że były odcinki wyścigowe i pod górę, i z góry, co wtedy uważano niesamowicie niebezpieczne. Jak to z góry, z góry i szybko jechać? No i tak to się zaczęło. Także już powiedziałbym w roku 60. już zasadniczo byłem tym chyba najlepszym zawodnikiem w Polsce. No i zacząłem wygrywać rajdy, ale najważniejszy rajd, który wygrałem w 60 roku pilotem z żoną, to znaczy wygrałem, nie wygrałem właśnie. Byłem 10. na rajdzie polskim. Rajd polski był tak silnie obsadzony, że ja będąc 10. byłem najlepszym z Polaków, bo cała dziewiątka to byli zawodnicy fabryczni, zawodnicy zagraniczni. No i tak to wyglądało. No. Moja kariera sportowa, powiedzmy, była wtedy bardzo, bardzo trudna, niezrozumiała dzisiaj, dlatego że zostałem przy czym kierowcą fabrycznym paru marek, czterech marek, bo Steyr Puch, Porsche, BMW, Mercedes. No i To jest też dalej niezrozumiałe, bo dzisiaj ten sport też inaczej wygląda pod względem samego sportu, ale też inaczej pod względem tych wszystkich formalności i tych problemów, które ja miałem. Jak dzisiaj na to patrzę, to mi się po prostu wierzyć nie chce. Jak to się stało, że to pokonałem? No bo przecież ja byłem w stosunku do tych zawodników fabrycznych z zagranicy. To były najlepsze marki przecież. Upośledzony tym, że miałem problemy wizowe, miałem problemy paszportowe, no i w przeciwieństwie do innych sportowców, na przykład piłka nożna, czy lekkoatletyka, czy siatkówka, czy zawody narciarskie jakieś, to wyjeżdżały z Polski ekipy. A jak wyjeżdżał zespół, to wszystko załatwiały związki sportowe i wizy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja już jak zostałem tym kierowcą fabrycznym i jeździłem do tych mistrzostw Europy, które miały tą rangę mistrzostw świata, no to musiałem wszystko sam załatwiać i niejednokrotnie nie mogłem nawet pojechać na trening, dlatego że nie miałem wizy. Bardzo trudno było to naprawdę tak normalnie, szybko zdobyć. Oczywiście na przykład był taki rajd Londyn-Sydney, pojechałem to wtedy z Markiem Wachowskim. No nie mogliśmy trenować trasy azjatyckiej, trasy do Madras, dlatego że po prostu nie dostaliśmy wiz, nie było wiz w ogóle. Także te próby, które się odbywały na tej trasie, wjechaliśmy bez treningu. Natomiast polecieliśmy do Australii. No i na szczęście dobrze tam byliśmy, bo to był najtrudniejszy odcinek tego rajdu Londyn-Sydney. 6000 kilometrów zachodniej Australii do wschodniej Australii, z tym, że się jechało po górach, po centrum Australii. No to była trasa non-stop praktycznie, 6000 kilometrów. To trwało 3 dni, 3 noce. Z tym, że na odcinkach jakichś dłuższych, no to były pewne nadróbki czasu, tam godzinę, dwie, no i mogliśmy się też z Markiem Wachowskim zmieniać za kierownicą, ale cały rajd się właściwie rozegrał w ostatniej nocy. Ostatniej nocy to przejechaliśmy mniej więcej w granicach 600 kilometrów i to był jeden wielki wyścig.
No właśnie, panie...
Mieliśmy problem na tym rajdzie, bo to ciekawe było to, że byłem w zespole fabrycznym Porsche i trzy fabryczne Porsche miały ten sam defekt na wyścigu takim nocnym w Turcji, na 300-kilometrowym wyścigu w górach po bardzo złej nawierzchni.
We wszystkich trzech samochodach był ten sam defekt, to znaczy pękała rurka hamulcowa przy lewym tylnym kole. Te rurki hamulcowe były wzmocnione ze względu na drogę i tak dalej, opancerzone, no i widocznie źle to zrobiono, bo we wszystkich trzech samochodach w odstępie 30 km, mniej więcej od setnego do 130 km pękła ta rurka. No i jechaliśmy prawie 180 km w nocy w górach bez hamulców. No i to była straszna jazda, ale i tak wypadliśmy najlepiej z zawodników tych Porsche. Mieliśmy 28 minut spóźnienia i pomimo tego spóźnienia i jeszcze jedna sprawa, taki defekt w Afganistanie właśnie, etap z Kabulu do granicy, defekt znowu koła, tam wszyscy zawodnicy się spóźniali, bo to był jeden wielki wyścig. Myśmy mieli tego spóźnienia około 6 minut za dużo. Także byliśmy na 13. miejscu na starcie w Australii i wygraliśmy Australię. Wygraliśmy Australię, wygraliśmy prawie praktycznie bez jednego to wszystkie odcinki te wyścigowe, te, które nie były do zmieszczenia się w czasie. No i o jedną minutę zostaliśmy sklasyfikowani na czwartym miejscu. No ale Clark wygrał azjatycki odcinek, myśmy wygrali Australię, a Coban wygrał w całości.
Panie Sobiesławie, miał Pan podczas swojej fantastycznej kariery możliwość jeździć bardzo wieloma samochodami, bardzo wieloma markami. Za nami Fiat 125P. Który z samochodów wspomina Pan najmilej, a który według Pana jest najlepszy?
Wie pan, to trudno powiedzieć, bo ja wszystkie te samochody, którymi jeździłem, to po prostu miło wspominam. No. Jeśli chodzi o polskiego Fiata, to polski Fiat jako 125 i później ten mały 126 łączy się z tymi, powiedzmy, w pewnym sensie rekordami, które ustanawialiśmy. No. Ale to chodziło tylko o to, żeby pokazać, że ten Fiat coś znaczy, jest dobry. No i wtedy ustanowiliśmy te trzy rekordy świata. To było w roku chyba 73, zdaje się, coś takiego. No a potem z Longinem Bielakiem pojechaliśmy na rajd Monte Carlo tym Fiatem 126. Tylko po to, poza konkurencją, ale w ramach rajdu, to tylko po to, żeby pokazać tym, bo tam wtedy było 500 tysięcy przedpłat na tego Fiata, pokazać tym, którzy tego Fiata oczekują na tego Fiata, że tym samochodem można nawet w warunkach zimowych dojechać przez Alpy, pokonać Alpy i dojechać do Monte Carlo. No.
To takie były, ale takich jednak innych rajdów, no to bardzo trudne rajdy, to był rajd Akropolu, Puchar Alp. No i ciekawe, bo do tych rajdów bardzo trudnych należał rajd polski. No i muszę powiedzieć, na tym rajdzie polskim to miałem dwa bardzo poważne wypadki. Właściwie trzy, można powiedzieć, wypadki, ale rajd polski najlepiej mi się jechało i najwięcej sukcesów miałem ze swoją żoną, bo tak jak mówię, pierwsze byliśmy jak na 10. miejscu, ale najlepsi z Polaków. Potem 4 razy wygraliśmy ten rajd polski, 2 razy byliśmy na drugim miejscu i 3 razy w rajdzie polskim na trzecim miejscu. Czyli na tym podium, jak to się mówi, byliśmy 9 razy w rajdzie polskim, to też było takim rekordem. No, były takie rajdy jak rajd wiślański, rajd dolnośląski. Na tym rajdzie dolnośląskim, no to rekord wygranych to ma moja żona, dlatego że ja raz pojechałem, z nią wygrałem ten rajd 7 albo 8 razy, a raz miałem zagraniczny coś i ona pojechała jako pilot takiego naszego przyjaciela Czesława Wodnickiego i wygrali ten rajd. <laughs> Także została rekordzistką pod względem wygranych.
Tak przynajmniej też fajne jest. I panie Sobiesławie, wiele rajdów za panem, ale był też rajd najnowszy, rajd Safari. Kilka słów właśnie o nim, jak się jechało w czasach dzisiejszych.
Tak, ten rajd safari to było <clears throat> moje takie dosyć duże przeżycie. Przeżycie z powodu takiego dziwnego, powiedzmy, nie mogłem się uwolnić od tej jakiejś takiej sympatii wszystkich do mnie. No nie wiem, dlatego że ja tak mówię, jak miałem 90 lat, to powiedziałem na takim przyjęciu, że takie hasło, życie zaczyna się po 90. No a tu miałem 91, jak był ten rajd ostatni safari. No i to było, nie wiem dlaczego, ale takie zdumienie u wszystkich, jak można rajd safari jechać w tym wieku. No, ja nie odczuwam tego. Ja miałem... Tak, ten rajd był naprawdę trudny. Tak jak mówili ci kierowcy najważniejsi z tego WRC 1, no bo to ci mistrzowie świata i tak dalej, że ten rajd był co najmniej raz albo dwa razy tak trudny jak wszystkie inne eliminacje do Mistrzostw Świata. No, było bardzo parę poważnych wypadków, z tym, że Wie pan, jak ja jeździłem na rajdy, to praktycznie w tych dużych rajdach to nie było właściwie rajdu, żeby nie było wypadków śmiertelnych. Na przykład na Grand Premie Argentyny, które jako mój taki jeden z najważniejszych wygranych wyścigów i rajdów, to było 7 wypadków śmiertelnych. Na dookoła powojennej Ameryki też około 6 albo 8 wypadków śmiertelnych. Bardzo dużo. Na przykład na takim rajdzie Monte Carlo, to już nie na samym rajdzie tam z Chambéry do Monte Carlo we Francji, ale nawet na dojazdowych trasach, bo to było z różnych miast, zdarzały się wypadki śmiertelne. Dlatego, że te samochody nasze były samochodami praktycznie turystycznymi. Małe były przeróbki w tych samochodach, one oczywiście były bardzo przygotowane, ale nie miały tej ochrony. A teraz w tym samochodzie, w którym się jeździ, to człowiek jeździ w klatce dosłownie. No. Także ja musiałem się do tego przyzwyczaić i muszę powiedzieć, że na przykład zmiana biegów. No proszę sobie wyobrazić, że biegi się zmienia, mając naciśnięty pełny gaz. Nie ma sprzęgła w ogóle. Jest hamulec i gaz. I nie wolno nacisnąć tego przycisku przyspieszenia gazu przy redukcji biegów. Też się redukuje bez tego. No a przy przyspieszeniu to tylko się <laughs> odbija i to. I ja właściwie mogę powiedzieć, że dopiero przy końcówce tego rajdu dopiero właśnie opanowałem tą technikę jazdy tym rajdem. No a tak, no to było ogromne zdziwienie, a poza tym taki bardzo duży doping tych kierowców z tej czołówki światowej, wie pan, że nikt z nich nie wierzy, że mając tyle lat, że można jechać. Nie wyobrażali sobie, że można przejechać taki rajd safari. No.
No właśnie, jest pan wzorem dla wielu kierowców, zarówno na świecie, jak i w Polsce. Tutaj rozmawiając z Miko Marczykiem powiedział, że właśnie stawia sobie pana jako za wzór, tak? Wiele, wiele lat doskonałej kariery. Czy miał pan swojego jakiegoś bohatera, na którym się pan wzorował, czy po prostu rozpoczął karierę zupełnie na nikogo nie zważając?
Wie pan, jeśli chodzi o sport samochodowy, o technikę jazdy, to moim bohaterem była lekkoatletyka. To znaczy chodzi o ergonomię ruchu i tak dalej. Ja nie miałem trenera do tego. Mnie nikt samochodem poza tym nie uczył jeździć. No po prostu technikę z lekkiej atletyki, technikę tych wszystkich ruchów przeniosłem na samochód. No wiedziałem, że cztery koła to moje nogi i tak dalej, i tak dalej. Ale wydaje mi się, że to jest bardzo ważne. Bardzo ważna jest sprawa kondycji, wtedy była bardzo istotna. No i ta technika jazdy.
Panie Sobiesławie, na zakończenie ostatnie pytanie. Jaka jest recepta na zachowanie tak fantastycznej formy w pańskim wieku?
No wie pan formę, ja dobrze się czuję, no niestety jestem w tej chwili w dużym smutku, no bo Straciłem żonę i to tak, wie pan, myśmy, powiedzmy, wylądowaliśmy w Bielsku, Białej właściwie, w jednej klasie. Trzecia, czwarta klasa była robiona w jednym roku, wtedy w związku z tym znaleźliśmy się w jednej klasie i tam się poznaliśmy. Mieliśmy po 16 lat. Po 16 lat, po 2-3 miesiącach zakochaliśmy się w sobie. Oczywiście była duża dyscyplina, bo jeżeli chodzi, to wie pan, to nie tak jak dzisiaj, że ktoś mieszka ze sobą, a potem bierze ślub. Wtedy było zupełnie inaczej. No i potem ślub w 52 roku, także można by powiedzieć, że byliśmy razem 75 lat. To jest niesamowite, to wie pan. A jeśli chodzi o młodzież, o samochody, o kierowców, to wydaje mi się, że bardzo ważne jest jednak, żeby zrozumieć, że najważniejszy w jeździe samochodem, jak już się bardzo dobrze jeździ samochodem, to jest tak zwany odruch warunkowy. Zanim pomyślę, to zrobię. I żeby wiedzieć, co zrobić. Żeby wiedzieć, jak wychodzi się z pewnych poślizgów i tak dalej. Ale można by powiedzieć w skrócie to tak. Trzeba sobie zdawać sprawę taką, ja przynajmniej. Ja jeżdżąc samochodem nie uznaję swojego pierwszeństwa przejazdu. Ja wiem, że ja mam pierwszeństwo przejazdu, ale uważam. I wydaje mi się, że te samochody uprzywilejowane, czy rządowe, czy karetki pogotowia, czy straż pożarna, wie pan, nieraz przekraczają tą sprawę. Nie zdają sobie sprawy, że może dojść do wypadku. Ale należy uważać na to, no i trzeba być też uprzejmym w stosunku do innych, ktoś wyjeżdża z boku, przyhamować, dać mu przejście i tak dalej. No naturalnie teraz wyszła sprawa, jeżeli chodzi jeszcze o samochód skończę, to powiedziałem o tym, nie mam pierwszeństwa przejazdu, ale proszę zrozumieć jedną sprawę, że szybkość jest bardzo groźna i naprawdę trzeba uważać, bo to może się bardzo szybko źle skończyć. Ja staram się przestrzegać przepisów. No nieraz te przepisy są nieraz, powiedzmy, czy to ograniczenia za mocne, no ale tak jest, no trzeba uważać, ale uważać na szybkość, bo szybkość może doprowadzić do bardzo złych rzeczy.
Panie Sobiesławie, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Szanowni Państwo, był to program Sporty Znane i Nieznane. Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie dziś gościło w Automobilklubie Polski. Za chwilę udajemy się z panem Sobiesławem na kolejne spotkanie, gdzie będzie opowiadał właśnie tylko i wyłącznie o rajdzie Safari. Dziękujemy, pozdrawiamy i widzimy się niebawem.
Dziękuję bardzo. Szerokiej drogi.
Czerp witalność z Borżomi każdego dnia. W domu czy nad morzem, leniwie czy aktywnie, a może na swój własny sposób. Kiedy żyjesz pełnią życia, przygody trwają bez końca. 130 lat Borżomi. To dopiero początek.
Życie jest pełne wielkich chwil. Mogą się rodzić z czegoś małego, być jednym gestem, porywać miliony. Są ciszą, skupieniem i łzami szczęścia. Są czymś, na co Totalizator Sportowy z dumą ma wpływ. Już od 65 lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.